Hejo, tutaj znowu CheVriX... O, chyba za głośno jestem, czekaj. Teraz lepiej? Wydaje mi się, że powinno być lepiej trochę. Eee, no, witam was w kolejnym odcinku z Total Simulator. Eee, kontynuujemy naszą kampanię niemiecką. Mm, kontynuuj. Tak, e, jak nam prykazał pan e, Erwin Rommel, będziemy atakować Francję przez Benelux, żeby obejść ten ich durny płot. Tak. Dobra, ile mamy? Dawaj Panzer trzy. Mogę. Możemy pantery kupić. Ale, ale, ale. Mi się wydaje, że rakiety będą dobre. Na panterę nam już nie starczy. Co tu jeszcze? Dym. Eee, kupmy mo- A, też nie starczy, dobra. Latające, coś może z latających? Hmm. Samolot transportowy. To tego chyba nie chcemy. Tak mi się wydaje. Weźmy na razie te lepsze myśliwce, kupmy. I tego kupmy jeszcze. A. A daj szybkostrzelność jeszcze. Okej. No to co? Przez Benelux. Limit pieniędzy. Co tak mało? Francuzi czołgi będą mieć. Okej. My też będziemy mieć. Pokaż mi swoje towary. Co wy tu macie? Tu piechota na plecach. Tak, wiem. Jeszcze więcej piechoty? Jeszcze więcej piechoty. Chociaż nie tak dużo ich. Rakiety powinny sobie z nimi poradzić. Co tutaj mamy? Przeciwpancerne? Czy to art- nie, artyleria. Bunkry. Oni też rakietówki mają, dobra. Widzę, na czym to polega. Okej, właśnie, ja będę mógł w tym akcie odblokować tygrysy, bo jak ja, jak mnie jako Francja atakowali Niemcy, to tygrysy mieli, więc ja też bym chciał, żeby to tak fair było.
No. Dobrze. Benelux załatwiony. No dobra, więc tak. Czy my potrzebujemy A T R-ów? Nie wydaje mi się. Właśnie miałem te tygrysy sprawdzić. No nie, ja tygrysy mogę dopiero w trzecim akcie. Halo? Co, co to ma być? Co to ma być, ja się pytam. Jak to tak? Dobra, mamy pantery, jest, jest dobrze. W ogóle pantery w bitwie o Francję. dwieście aż? Jezus Maria. A ty znowu! Dobra, lecim. Jak najszybciej. Tutaj mamy co? Tu jest deathmatch i będzie zabij V I P-a. A tu mamy oblęż... O nie, nie, oblężenia nie chcemy. Myślę, że przejdziemy sobie tym deathmatchem. Tutaj mamy, mają artylerię i piechotę, okej. O Boże, ile min! O, przeciwlotnicze mają. Eee, nie podoba mi się to. Dlaczego to działo ciągle żyje?
Dobra, uda się na szczęście. Okej, okej. Fabryka. Zakładam, że fabryka będzie V I P-em. Dobra. Hmm. Dobra, weźmy. Trzy V I P-y. A, dwa razy baraki. Dwa razy baraki i co to jest? B. O, linie Maginota! No tak. Zapomniałem.
Żeli Papą faço amigo.
Tonem aselevi. Shukamate le pakadi asavi. Jime mapel, akademata lafo. Akadema eregachtene nafa songenov. Prapapajay, contre canante on prapapasei, afasira vahadregan kanokanagaday, fokto pakat, asiktamadei, ofijira, evira, evira maseta, sel, sel, sel kamadechtenutimuata, tanyameter kadaver katora hasamaterga, contre amor kaas fevrka. Akirkaji, akirkaji kadai, Prapapasei afentin tenenai nai nai papamina tagina atosopavekadei koprakotala katrkaneva kata asanei papapeo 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 hatamei fokto pakat afokapataret konaketa materkapatatoparakatawaske prakajaya prakadakanatke fo teshila fokta drkanamakketerkatolabakta suglapahento antimaktaktakotorakerebescoe Diam tapadin odidiam pande. Thanks.
Ech. To wszystko przez to, że ta gra mnie nienawidzi. Dziękuję za uwagę. Nie, ale serio. Mogę jeszcze raz. Ja wam powiem tak, słuchajcie. Francuzi mają rzeczy, których ja nie mogłem odblokować. No to gdzie tu jest sens? O, to na przykład jest dopiero w czwarcie, w, w czwartym akcie dostępne, a Niemcy to już w pierwszym mieli. No to ja nie wiem, czy to jest takie uczciwe. Tak coś mi się nie wydaje. Dobra, spróbujmy jeszcze raz.
Żeli Papą fasami ktonem aselevi. Shukamate le pakadi asavi.
No i to by było na tyle.
A spróbujmy to oblężenie. Znowu cię zł- Jezus Maria. Spróbujmy. Ech. To się nie uda. No i co ty robisz? Co za typ, no. Ech. No do góry! No i co teraz?
Ostatnie trzy strzały. Będziemy walczyć do ostatniego tchu, nie poddamy się. Nie mam nabojów. Zaraz wam pokażę, jak się walczy. Następnej fali nie pokonam, nie ma szans, ale z tą może się udać. Trzeba ich okrążyć. Au! Ale dlaczego wy we mnie strzelacie? Dobra, tak nie. No skacz!
O nie. Ech. No dobra, przegrywamy. E, będziemy na nowo to robić. Tak mi się coś wydaje. Czy ja mogę w tym momencie kampanię jakby zakończyć? O, mogę zresetować akt. E, dobra, w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. E, w następnym spróbujemy na nowo to przejść. Te pantery to chyba nie był najgo- najlepszy pomysł.
Wollen Sie mal einen Witz hören?
Cicho. Ten pantery to nie był najlepszy pomysł, bo do niczego się nie przydały. Także no. Dzięki za oglądanie. I tak jak z Francją będziemy kilka misji <laughs> przechodzić po kilka razy. Do zobaczenia, cześć.